Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kłaniam się nisko i dzisiaj kolejny odcinek serii poradnikowej, tym razem jak zrobić magiczną latarnię i jak ją uruchomić, czyli popularny beacon. Zapraszam do oglądania, a my potrzebujemy oczywiście crafting table, bo potrzeba taką magiczną latarnię sobie skraftować. A to jest odsunę kawałek. I żeby ją skraftować, potrzeba do tego netherowej gwiazdy, która, którą otrzymujemy z zabicia Withera, szkła i trzech bloków obsydianu. I tak jak widzicie, w ten sposób można taką magiczną latarnię skonstruować. Nie jest to nic trudnego. I następnie, żeby to teraz działało, to trzeba do tego mieć dużo bloków rud. I, i o ile tak pamiętam, złoto działa. Pamiętam, diamenty działają, netheryt działa, ale chyba z żelazem jest chyba najprościej. I teraz tak, żeby ta piramida była jak najbardziej, ta, ten beacon był jak najbardziej wydajny, yy, tutaj miało być, to potrzeba, yy, żeby to miało cztery poziomy. W tym momencie mam, zobaczmy, mam, na razie jest tak, czyli potrzeba tutaj powiększyć. Także troszkę tego, tych bloków żelaza trzeba mieć. Bez farby zawsze trudniej troszkę żelaza, więc żeby to uzbierać. Także, a, jak widzicie, skończyło mi się już. Tutaj jeden stack mi się skończył. Mamy dwa poziomy. W sumie trzy, jakby liczyć z tym. I jeszcze potrzeba poziomu czwartego. O, nie trafiłem. Tak, cyk, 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 cyk. Jedziemy, jedziemy. I tutaj oczywiście sobie podniesiemy. Tak się złożyło, że akurat nieszczęście nas noc spotkała, ale może nam się to żaden potwór nie zrespawni. Przynajmniej nie powinien. Najwyżej zabijemy. Cyk, są pozi-, jest pozi-, a, minąłem. I tutaj odpowiednio teraz tak. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Sprawdźmy. Raz, dwa, trzy, cztery poziomy. I teraz wiekopomna chwila.
I cyk, jest, latarnia nam działa. Jak widzicie, mój beacon stoi, ja już, jak widzicie, w prawym górnym rogu mam efekt. Pokażę go teraz jeszcze, jak w-, wam go aktywować. Jak go <laughs> aktywować. Tutaj potrzebujemy przede wszystkim wybrać efekt. Ja w tym momencie wybrałem szybkość. Dwa, nie, niektórzy wybierają pośpiech, to w zależności od tego, co potrzebujemy. Yy, powiedzmy, że pośpiech, żeby był. Muszę zmienić na pośpiech i zatwierdzam i taki efekt się pojawi. Oczywiście ten efekt szybkości za dziewięć, chyba dziesięć sekund zniknie, o ile pamiętam, jakoś tak. Yy, zaraz proszę zobaczycie. A ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Yy, pierwszy beacon za mną. Za wami mam nadzieję też za chwilkę będzie. Trzymajcie się cieplutko i widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, trzymajcie się.